Uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa. Pierwsze czytanie z Księgi Ezechiela opowiada o tym, że Pan Bóg będzie pasł owce, bo pasterze paśli fatalnie. O tym jest we wcześniejszych wersetach tego rozdziału. Dlatego Pan Bóg zabiera owce pasterzom i mówi, że sam będzie pasł. Mowa tu o przywódcach religijnych, przywódcach narodu, którzy źle traktowali ludzi. Ale w ostatnim zdaniu Pan Bóg mówi tak ciekawie. Zagubioną odszukam, zabłąkaną sprowadzę z powrotem, skaleczoną opatrzę, chorą umocnię, a tłustą i mocną będę ochraniał. Wszystko to byłoby w porządku, wydaje się takie piękne, gdyby nie to, że w języku hebrajskim oryginalnym tam nie ma słowa będę ochraniał, tylko będę niszczył, aszmid zniszczę, wykończę, zgładzę. Czyli zagubioną odszukam, zabłąkaną sprowadzę, skaleczoną opatrzę, chorą umocnię, a tłustą i mocną nie będę ochraniał, tylko zniszczę, zgładzę. Dlaczego więc tłumaczymy będę ochraniał? Bo tak już przetłumaczyli Grecy, Żydzi mieszkający w Aleksandrii w II, w III wieku przed Chrystusem. Tak samo tłumaczy łacina. Tak jakby widzieli tam nie słowo szamat, tylko szamar. Między taką literką dalet i resz w języku hebrajskim jest bardzo mała różnica. Może się ona pomylić w manuskryptach. I może jest tak, że po prostu wydawało się im to jest absurdalne, żeby Pan Bóg miał niszczyć owcę dobrą. Więc po prostu stwierdzili, a na pewno tam nie chodzi o niszczenie, tylko o ochronę. Ale spróbujmy pomyśleć, że w tych manuskryptach hebrajskich może jest właśnie taka idea zniszczenia. Dlaczego zniszczenia? Po pierwsze zniszczenia dla siebie w znaczeniu takim, że jak owca już jest tłusta i dobra, to można ją po prostu zabić, bo to były te owce. To nie w zniszczeniu takim, nie w takim znaczeniu, że ja męczę owce, tylko po prostu one spełniły swoją rolę, a więc teraz mogą być darem dla pasterza. Ale bardziej prawdopodobna jest interpretacja, że chodzi o zniszczenie owiec, które wtedy, kiedy ich koleżanki, koledzy były skaleczone, kiedy były zagubione, kiedy po prostu były chore, kiedy były ubogie, to te były tłuste i się nimi nie przejmowały. Czyli jakby krytyka byłaby w tym kierunku, że nie tylko krytykuje rząd, nie tylko krytykuje władzę religijną, że źle traktowała ludzi, ale krytykuje również ludzi, którzy źle traktowali ludzi. Same owce innym owcom robią krzywdę, same owce potrafią się napaść, kiedy innym po prostu brakuje paszy, same owce potrafią wykorzystać wojnę, wykorzystać po prostu zarazę, wykorzystać COVID, wykorzystać wszystko. Więc to nie jest tak, że to z powodu władzy ludzie są nieraz krzywdzeni, ludzie nieraz są krzywdzeni również z powodu ludzi, z powodu rodzeństwa, z powodu bliskich, z powodu sąsiadów. Jaka jest prawda, dowiemy się pewno w niebie. Natomiast to jest ciekawość, można powiedzieć, intrygująca strona studiów biblijnych, że zawsze człowiek się czegoś może ciekawego dowiedzieć i próbować zrozumieć, o co tak naprawdę Panu Bogu chodziło.
Psalm 23, znany nam wszystkim, Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego, w ostatniej strofie zawiera takie zdanie: dobroć i łaska pójdą w ślad za mną przez wszystkie dni życia. I to pójdą, można by też przetłumaczyć, będą ścigać, będą po prostu mnie prześladować, będą naśladować, iść za moimi śladami. Czy gdziekolwiek ja pójdę, to co nie kara Boża, nie gniew Boży, ale dobroć i łaska. Dobroć i łaska. To jest niesamowite, że choćbyśmy jak my uciekli od Pana Boga, to Pan Bóg idzie po naszych śladach, tak jakby powiedzieć, możecie się odwrócić, jestem blisko Ciebie. Naprawdę możesz skorzystać z mojej miłości i ja od Ciebie nie uciekłem. I może warto byłoby dzisiaj, kiedy mamy uroczystość Serca Pana Jezusa, pomyśleć właśnie, jakie łaski, jakie dobroci otrzymaliśmy od Pana Boga i jak to widzimy w swoim życiu, czy my to w ogóle odkrywamy, czy wydaje się nam, że coś jest oczywiste czy normalne, a jednak pięknie jest w życiu mieć otwarte oczy, widzieć, że naprawdę Bóg nas kocha, że naprawdę Bóg jest dobry, że naprawdę Bogu zależy na nas. To samo mówi święty Paweł w drugim czytaniu z listu do Rzymian, kiedy zaczyna od słów: miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który został nam dany. No nie ma wątpliwości, że Duch Święty został nam dany i mając Ducha Świętego w sercu czujemy się bardzo kochani. Czujemy się bardzo kochani, bo nikt nie potrafi tak kochać pięknie jak Pan Bóg. I pomyślmy o tych bierzmowanych, o tych kandydatach, których nieraz śmiejemy się z nich, albo mówimy, że są niedojrzali, albo mówimy, że trzeba absolutnie, to jest sakrament pożegnania z Kościołem, albo że to jest niepoważne, niepotrzebne. Nic nie bardziej potrzebują ci młodzi ludzie jak Ducha Świętego. Nic bardziej bowiem ci młodzi ludzie nie potrzebują jak przekonania, że są kochani, że jest ktoś, kto ich kocha. Pomimo tego, że różnie dorastają, pomimo tego, że różne mają domy, pomimo tego, że mają różne niepokoje, w tym właśnie czasie najbardziej potrzebują miłości, miłości Bożej. A żadne źródło, żaden człowiek, żadna instytucja nie potrafi tak ukochać jak Duch Święty. Problemem nie są ci ludzie, problemem jesteśmy my, problemem jest, można powiedzieć, może nasza mała wiara, może nasza mała modlitwa, może nasze małe zaangażowanie. Natomiast ostatnią rzeczą, którą trzeba powiedzieć, to powiedzieć, że im się nie należy Duch Święty, albo że oni nie powinni być otwarci na Ducha Świętego. To jest myślenie złego ducha, który chce zabrać młodym ludziom to, czego w życiu naprawdę najbardziej potrzebują. Najbardziej potrzebują na tym etapie. Ewangelia mówi o zagubionej owcy, znana przypowieść. Pasterz zostawia 99 owiec i idzie za zagubioną. Czy ktoś z was by tak zrobił? Nie, tak by nie zrobił. Myślę, że każdy pasterz wie, żeby tak nie zrobił, no chyba, żeby nie wiem, jak były zabezpieczone Tamte owce, natomiast generalnie rzecz biorąc, przypowieść chce powiedzieć jedno: tak jak Bóg szuka człowieka, tak wy nigdy człowieka nie będziecie szukać. Choćbyście jak kogoś kochali, choćby jak dla was był bliski, to nigdy Pan Bóg nie włożycie tyle wysiłków w szukanie drugiego człowieka, co Pan Bóg. Co dla nas jest zaskakujące, bo my mówimy, no przecież szukamy lekarza dla swoich dzieci, no szukamy męża, żony, szukamy po prostu przyjaciół, szukamy relacji, które dają nam miłość, a Pan Bóg przy tym wszystkim powie, tak, to wszystko jest prawda, ale ja jeszcze bardziej szukam was, zwłaszcza tych, którzy są zagubieni, którzy po prostu są odłączeni. I kiedy będzie taki moment, że będziemy zagubieni, kiedy będziemy grzeszni, albo będzie się nam wydawało, że cały świat nas zostawił, to pamiętajmy, że serce Jezusa nas nie zostawi nigdy. Serce Jezusa zawsze będzie tam, gdzie są najbardziej zabłąkani. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.